Mi się jakoś to poprawić troszeczkę, nie będę przybliżał. Jak widać, gówno widać. Już Banish Stroke ma 5 na 6. Tak, chrzaniona kamera już, nie wiem dlaczego chrzani się to wszystko. Dobrze, że dzisiaj laptop mi przesyłają. Będę musiał go odebrać. Gęskie 82, to jest daleko. Za Winiewskim trzeba jechać i Rondo Starzyńskiego. Tak, mój palec dobrze widać, to jest, a kart kurwa już niedobrze. Trzeba byłoby sprawdzić, dobra. Ludu. Ciekawe, czy uda mi się. Nie uda mi się, kurwa mać, no. Bierzemy kartę. Ale ty się tniesz, ja pierdzielę, nie! Nie, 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 kurwa, nie. Dobrze. No, dobrze, przesunąłem to troszeczkę. Patrz, nie ma już. Sprawdzimy, czy bez prompt będzie tak. Nie, lepiej go widać. No, trochę lepiej. Mój brat wszedł i wyszedł. Jak widać, to kosztuje 5 byle jakich landów. To jest land. Tylko w jednej turze możesz dać landa. Ale tak jak masz na ręce 5, to możesz tylko na turę 5 dać 1. Więc tak. To jest kreaturka, jak tu sama nazwa wskazuje. A tu jest instant, czyli jednorazówka. Artefakt jest cały czas, jak jest na jakimś przedmiocie, albo jeżeli nie jest na przedmiocie, to nie można go ten. Można go zniszczyć innymi takimi. O, Destroy Target Enchantment. To jest enchantment, żeby zniszczyć. Gdzieś tam mam jeszcze, żeby zniszczyć artefakty, tylko nie pamiętam gdzie. Cholera, pamiętam, że coś gdzieś jeszcze jest do niszczenia artefaktów. Najbardziej mnie ta cieszy karta. O, to jest druga moja ucieszona karta Human Soldier, Captain of the Watch. Kosztuje 6 many, dwie białej. Chociaż tu jest czysto biała, więc szybko zbieram ją. Tak. Vigilance. Jak atakuje, to nie musisz go ten tapować. To jest tak normalnie. Jak atakujesz, to powinieneś tak zrobić. Tak, ma jeszcze do tego Other. To jest ważne. Other Soldier. Creature you control gets <laughs> 1+1, no. To jest bardzo przydatne. Jakby jeszcze wzmocnić tego weterana. Plus jeszcze kilku guardów, którzy nie mogą atakować. A za to są dobrzy do bloczenia i wspomagania. I daje jeszcze do tego, jeżeli kapitan wchodzi na bitwę, daje ci 3 Z białych soldierów, ale cholera, ja nie mam z M13 najnowszych soldierów i jak bawiliśmy się, to robiliśmy tak, że to jest soldier. No, palce dobrze mi widać znowu. Ja pierdzielę, dlaczego napisów nie widzisz, a moje palce widzisz? Cholera, jeszcze się tniesz. <clears throat> Co tu jeszcze dać? Co ono dobrego jeszcze jest? To daje mi... O! Enchantment, to pokazywałem na poprzednim filmiku. Whenever wchodzi na... daje ci 3 życia. Jeszcze wspomaga. Genialna karta. Genialna po prostu. Druga, instant. To jest taki, no, jak już chcę kogoś tak dobić, ale myślę, że jak będzie M13 to niebieską, to będę trudno. Musiałbym, na pewno będę blokować, więc do listopada mam czas, jak to zrobić. Jeszcze muszę z tych takich na koniach, to są 2 na 1, którzy mają no black, że nie mogą, że czarni mogą ich blokować, a nie czarne czarne. To się przyda, bo widziałem, jak większość grała czarno-niebieskim, czy black and U, tak się mówi. Dobra. Co tu jeszcze mam artefakty jakiegoś ciekawe? Enchantment. No, enchantment to by było genialne, jakbym wsadził kapitana i do tego enchantmenta jakby wchodził. Później jakieś inne. Bo jeżeli wchodzi kreatura na battlefield, daje ci +1/+1. No, genialne, tylko kosztuje to 5 many. I jeszcze tego anioły by ci wchodziły, tylko wiem, że blokują ci niektórzy anioły, więc cholery. Ja mam tylko dwa anioły. To jest ten. Wiem, że tak nagle zacząłem pek. No oczywiście, że mają flyinga. Jeżeli on wchodzi, daje ci 1 plus 1 aniołka, a ten daje ci, jeżeli laughing, damage dealt by this creature allows cause you gain touch much life. Czyli jeżeli dostanie 4 obrażenia, to ja dostaję 4 życia. Jest git. Co tam jeszcze? Powinienem mieć jakąś obronkę, może więcej aniołów zainwestuję jeszcze. Cholera jasna, mogłem tych tańszych. Muszę jakieś tańsze anioły poszukać, albo srebrne anioły są 13, więc kończę. Jakby ktoś nie widział mojej twarzy. Wiem, że z innego pokoju, wiem perspektywa, ale jak zwykle maczeta. No. Trzymajcie się.